Witam Was serdecznie. Mam do Was gorącą prośbę, a zwłaszcza do Polaków, tych, którzy są zasobniejsi finansowo i tych, którzy są poza granicami kraju, Polonii. Akcja zrzutka, akcja badań dzieci na zawartość glifosatu pokazuje, że na 100% próbek oddanych na dzień dzisiejszy te wyniki, które odbieramy, potwierdzają w 100%, że każde z dziecka, każda osoba, która jest przebadana, posiada w sobie zawartość glifosatu. Środków posiadamy na przebadanie mniej więcej 100, 130, 140 osób. Niezbędne jest jeszcze wsparcie w tym zakresie od Was, żebyście nas wsparli, żebyście mogli nam wpłacić pieniądze na zrzutkę, żebyśmy mogli przebadać kolejną ilość dzieci. Zainteresowanie tą sprawą jest duże. Ona powinna się rozlać po całej Polsce. Jeżeli tu na 20 próbek oddanych 100% potwierdza, że jest glifosat, to znaczy, że w społeczeństwie 30-paromilionowym u każdego będzie występował glifosat. Ten glifosat będzie występował u matki w ciąży, będzie w mleku matki, będzie występował u każdego chorego na nowotwór, u osób znajdujących się na oddziałach onkologii, hematologii, będą się na tych oddziałach, proszę Państwa, neurologii, kardiologii, będzie u każdego znajdował się glifosat. Dzisiaj większość lekarzy, można powiedzieć, nie wie w ogóle, co to jest glifosat. Dlatego zwracam się do Was z prośbą gorącą o wpłatę na zrzutki, żebyście te środki mogli nam wpłacić, żebyśmy te 200 dzieciaków mogli przebadać. Każda złotówka, każde 5 złotych jest bardzo ważne. Adres do zrzutki podany jest u góry. Z tymi wynikami później przygotujemy kolejne zawiadomienia do prokuratury plus pisma do ministerstw o jak najpilniejsze wprowadzenie zakazu stosowania glifosatu, ale i w szczególności budżetu na polskie rolnictwo, zmian budżetowych w polskim rolnictwie, ochrony zdrowia polskich rolników i produkcji zdrowej żywności. Agencja Bezpieczeństwa Żywności jest podstawą funkcjonowania w ogóle tego państwa. Jak widzimy, te 5 instytucji w Polsce odpowiedzialnych za jakość żywności w Polsce jest niewydolna, nieudolna, weterynaria leży, nie ma na to pieniędzy, pieniądze są na Big Pharma, więc politycy wolą dawać pieniądze na leczenie Polaków niż na walkę z przyczyną, która nas do tego stanu rzeczy doprowadza.
Największy poziom zachorowalności, jeśli chodzi o kwestię białaczkową, to jest właśnie u dzieci w przedziale powiedzmy tych 4-5-latków do 12-13 roku życia. Rak zbiera żniwo. Musimy to zatrzymać, musimy naprawdę nie cofnąć się nawet o krok. Każdy z Was jest bardzo ważny. Tak, zbieramy wyniki, wyniki trzeba do Małgorzaty przesyłać. Będziemy robić pozew zbiorowy, jednocześnie idziemy w kierunku budowy partii politycznej, która będzie jej najważniejszym celem. Proszę Państwa, to Agencja Bezpieczeństwa Żywności, budżet na rolnictwo, ochrona zdrowia, ale z przewagą konsumentów aniżeli rolników. To konsumenci muszą kreować tą politykę, a Polska musi mieć najwyższej jakości żywność dla naszych konsumentów, a zwłaszcza to my, starsi, jesteśmy odpowiedzialni za tych maluchów, którzy będą przyszłością Polski, tego narodu i dzisiaj ponosimy odpowiedzialność moralną za ten stan rzeczy, który jest w Polsce. Nie dajmy się skłócać politykom, tylko działajmy w jednym kierunku. Zapraszam Was wszystkich do działania i proszę, żebyście wpłacali na zrzutkę. Przebijemy. Przebijemy mur spokojnie. Jakbyśmy się za to nie wzięli, to nikt by tego nie robił, a naprawdę warto to robić, bo przynajmniej osiągniemy konkretny cel. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam Was do wpłacenia na zrzutkę. Pieniądze, jak widzicie, to jest tylko wczoraj i dzisiaj. To jest 40 złożonych wniosków o badania. To dzięki Waszej zrzutce, to dzięki Waszej każdej złotówce wpłaconej mogę iść do laboratorium i oddać do badania, do analizy osoby. W tym są też osoby z rakiem, które będą przebadane. Jest matka dziecka 7-letniego, która ma nowotwór wykryty. 3 lata chodziła z nowotworem, dopiero po 3 latach znaleziono nowotwór, ale nikt jej nie zbadał poziomu glifosatu. Pozdrawiam serdecznie.